Maciuś, wszystko fajnie, ale kiedy kolejna książka?
O, jak przebiegła jest z niej wariatka. I takie dziwne ma w sobie skrzywienie, bo wykorzysta i zada cierpienie.
Witam. Powrót do szkoły może być doświadczeniem bardzo bolesnym zarówno dla rodziców, jak i latorośli. Ale razem z Komputronikiem spróbujemy chociaż troszeczkę załagodzić ten ból, na przykład ratami 0% na wybrane produkty.
Które
Właśnie w tej szkole mogą się przydać.
dać.
Długopis, ołówek, ekierka, laptop za 10 tysięcy. Takie czasy. Promocja trwa do końca września, więc zapraszam do linku w opisie.
Ja.
A my już teraz wrócimy do naszego ulubionego serialu Why Me?
Się.
Zapraszam.
Właśnie się obudziłam. Nie mogę zebrać myśli.
Na szczęście żyjemy w takich czasach, że zawsze można zmienić płeć. O, śmieję się, tobie nic nie pomoże, bo...
Ty jesteś ruda, da, na pewno ruda, da, szalona ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, da, na pewno ruda, da, szalona ruda, czy na
Nie wiem, gdzie jestem, jak ja tutaj trafiłam. Nie wiem nic, wiem tylko, że strasznie boli mnie głowa.
Innymi słowy, dzisiaj obejrzymy paradokumentalną wersję Kac Vegas. W roli głównej Daria, ty tak nie kuś. Daria Kuś.
Nie wiem, gdzie jestem, jak ja tutaj trafiłam. Skoro trafiłam do szpitala, to coś musiało mi się stać, a nie mam pojęcia co. Czy miałam wypadek, czy ktoś mnie zaatakował. Nawet nie wiem, kogo mam powiadomić. Nie wiem, jak się nazywam, nie wiem, ile mam lat, nie wiem, czy mam męża, rodzinę, nie wiem nic z mojego dotychczasowego życia. Mam tylko te klucze i te rzeczy, o ile one są w ogóle moje. Nie wiem, kim jestem. Zwariuję tutaj. Muszę się czegoś dowiedzieć. Przepraszam.
Chwileczkę, proszę to zanieść do mojego gabinetu. Czy mogę pani pomóc?
Chciałabym się dowiedzieć, co mi się stało.
Pani jest w sali 235. To musi pani wrócić do łóżka.
Może jestem tu.
Ja jestem pani lekarzem. Zaprowadzę panią tu. Zaraz porozmawiamy.
Dobrze, proszę mi teraz powiedzieć, co się stało.
Obawiam się, że wczoraj przy 20 stopniach mrozu próbowała pani dojechać do Brukseli motorowerem, więc wszystko wskazuje na to, że ma pani na imię Ryszard. Ryszard!
Jak Rynkowski albo Peja. Teraz się muszę tylko dowiedzieć, czy lubię brąz, czy może reprezentuję biedę. A co się dokładnie wydarzyło?
Miała pani wypadek. Przywiozło panią pogotowie
I się zesrałam w majtki, już pamiętam. Jestem Ryszardem Rynkowskim.
i stąd pani tutaj jest. Miała pani poważny uraz głowy. Nie pamięta pani nic, co się stało, zanim pani straciła przytomność?
Nie pamiętam. Długo leżałam?
No trochę pani leżała, ale to wina naszego anestezjologa, bo trochę przesadził z lekami i nie mógł dojść.
After that, it's all good, buddy.
Gdzie mnie znaleziono?
Wczoraj po południu pogotowie panią przywiozło z ulicy Mickiewicza.
Mickiewicza? Nie mam pojęcia, nic mi to nie mówi.
Czyli Daria nie jest Ryszardem, tylko typowym rudym maturzystą.
No to jest ulica Mickiewicza, to jest ulica osiedlowa. Na osiedlu mieszkaniowym.
Nadal mi to nic nie mówi.
Ja obejrzę pani ranę.
Jest mi niezręcznie, jest mi wstyd, że nie potrafię opowiedzieć nic o sobie lekarzowi. Teraz to dopiero już do mnie dotarło, że nie mam zielonego pojęcia, co się ze mną stało.
Pani źrenice reagują prawidłowo.
I co to znaczy?
To znaczy, że mózg działa również prawidłowo i to jest dobry znak. No niemniej musimy dodatkowe badania wykonać, żeby ustalić przyczyny. A pani musi leżeć, odpoczywać. Ja powiadomię policję, że pani się obudziła.
Ale policja dlaczego?
Bo wysyłała pani zdjęcie brzdągala do nieletnich, ale ja nie mam 1,90 m.
Ponieważ lekarz pogotowia zawiadomił policję o zdarzeniu i oni chcą wiedzieć, co się stało.
Jesteśmy z policji. Chcielibyśmy spytać, może najpierw, jak się pani czuje.
Dzień dobry, lekarz mówił mi, że panowie mają przyjść. No cóż, czuję się w miarę, tylko że mnie tak głowa strasznie jeszcze boli, nic nie pamiętam.
Pani lekarz mówił, że straciła pani pamięć, to prawda?
Tak, zgadza się.
No i pewnie musi być pani ciężko.
Jest mi strasznie ciężko, nie wiem, jak się nazywam, nie wiem, gdzie mieszkam, nic nie pamiętam.
To pani ubrania?
Chyba tak.
Czy coś się w nich znajduje? Portfel albo klucze?
No nie, nic tam nie znalazłam, tylko te klucze, które tak naprawdę nie wiem, do czego są.
W ubraniach nic nie ma.
Prawdopodobnie mogą być to klucze od mieszkania. Wiemy, że świadek zdarzenia poinformował pogotowie i została pani znaleziona we wczesnych godzinach porannych na ulicy Mickiewicza. Kojarzy pani jakieś fakty z tym miejscem?
To już mi mówił lekarz, ale w ogóle nie kojarzę tej ulicy.
Na pewno? W Polsce są jedynie 354 ulice lub place noszące tę nazwę. Serio? Nic pani nie kojarzy? Ciemno wszędzie.
Głucho wszędzie. Dziady! Proszę pani, z szacunkiem do policji.
Ale nie była tam pani chyba, czy nie pamięta nic, tak?
Nic nie pamiętam, już mówiłam.
No, w tej chwili nie możemy nic więcej dla pani zrobić. Gdyby coś się pani przypomniało, to proszę się z nami skontaktować. My z kolegą, jeżeli coś ustalimy, oczywiście damy pani znać.
Proszę być dobrej myśli, odpoczywać i dziękujemy. Będziemy się kontaktować, jak czegoś się
Dziękuję.
Do widzenia.
dowiemy. Do widzenia.
Do widzenia.
W ogóle zobaczcie, jak ta sytuacja prowokuje do zadania sobie takich bardzo poważnych pytań o to, kim naprawdę jesteśmy. Czym jest tożsamość, jaźń? Kim byśmy byli bez tych wszystkich naszych przeżyć, i dobrych, i złych? I kim właściwie byśmy byli, gdybyśmy niczego nie pamiętali? Studentami.
Policjanci chociaż mają wizytówkę, na której widnieje imię, nazwisko, numer telefonu. Gdyby oni stracili pamięć, to wiedzą, jak się nazywają, a ja mam tylko klucze, które mogą pasować do milionów zamków. Mam nadzieję, że ktoś chociaż zgłosi moje zaginięcie.
Dzień dobry.
Chuj ci w dupę! Przepraszam, nie pamiętam, jak się odpowiada na dzień dobry. Dzień dobry. Chuj ci w dupę!
Dzień dobry.
Jestem pielęgniarką. Jak pani się dzisiaj czuje?
Dość dobrze, tylko tutaj głowa mnie boli i nic nie pamiętam do tego.
To jest w porządku, będzie dobrze. Proszę mi powiedzieć, lekarz mi właśnie mówił, że pani nie pamięta. Nic, nazwiska, nic.
Nic nie pamiętam. Nic nie pamiętam.
Rozumiem.
Jedyne, co znalazłam w swoich rzeczach, to te klucze.
Rozumiem.
I policjant powiedział, że zorientuje się, czy ktoś po prostu mnie nie szuka.
Może pani sobie coś przypomni, nawet imienia pani nie pamięta.
No jasne, ale skąd ja to mam wziąć? Ja nic nie pamiętam.
Ach, rozumiem wszystko. Proszę mi ten. To może wpiszemy Sylwia.
A może Cristiano Ronaldo? Dobra, niech już będzie Sylwia. Tak jak Sylwia Plath. Przynajmniej na końcu zacznie się coś dziać.
Odkręciła gaz, nie zapukał nikt na czas.
Może być Sylwia, to dosyć ładne imię. Sylwia. Chciałabym znać swoje prawdziwe imię. Chciałabym wiedzieć, kim jestem.
Tutaj. Co by pani chciała zjeść na obiad, proszę zaznaczyć.
Kasza z gulaszem czy ziemniaki z kotletem schabowym i ogórkiem? Nie lubię gulaszu. Poproszę to drugie.
Zaznaczymy. O, to już coś wiemy. Gulaszu pani nie lubi. Potrafi pani ładnie czytać. Na pewno pani sobie jeszcze coś przypomni.
Rzeczywiście, może uda mi się coś przypomnieć.
Na pewno, na pewno. To wymaga cierpliwości. Będzie dobrze.
Przynajmniej wiem, co mi smakuje. Może sobie coś jeszcze przypomnę.
Może byśmy ją uderzyli metalowym prętem w głowę. Dzięki temu będziemy wiedzieć, czy lubi być uderzana metalowym prętem w głowę. Dedukcja. Motherfucker.
Wczoraj była u mnie osoba z instytucji charytatywnej. Poinformowała mnie, że mogę zamieszkać w schronisku dla bezdomnych. Załatwić także sprawę z ubezpieczeniem zdrowotnym w szpitalu. Chodzę po okolicy, może coś rozpoznam, jednak nic nie poznaję.
Hej, sorry, kompletnie cię nie poznałam. Co tam?
Mówi pani do mnie?
A do kogo?
Daria? Jak mnie pani nazwała? Mam na imię Daria?
Daria, co jest z tobą?
No, obudziłam się kilka dni temu w szpitalu i nie wiem, nie pamiętam nic.
Żartujesz sobie.
Nie, nie żartuję.
Nie wygłupiasz się?
Nie wygłupiam się, mówię poważnie.
Co to za odjechana historia?
Też bym chciała wiedzieć, może mogłaby mi pani pomóc ustalić, kim jestem.
Ty mówisz poważnie.
Jesteśmy przyjaciółkami?
Myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby nimi zostać.
To może wiesz coś jeszcze z mojego życia, na przykład czy mam męża, chłopaka?
Powiem ci to wszystko, tylko mogłabyś mi najpierw oddać te 20 tysięcy, które ci tydzień temu pożyczyłam. Ja ci pożyczyłam tyle pieniędzy? Tak, dokładnie 35 tysięcy. No dobra, skoro tak. Ty masz mnie za głupią dzikuskę.
Ale ja nazywam się Daria, tak?
Tak, Daria Kuś, to wiem na pewno.
No dobra, i to na początek.
Może i to coś więcej.
No ale jak to?
Bo jeżeli mówiłaś mi, że masz chłopaka, to znaczy, że nie masz męża, czyli najprawdopodobniej nosisz nazwisko swoich rodziców.
No ale może być dużo rodzin o takim nazwisku. Skąd wiemy, że na przykład moi rodzice nie mieszkają na drugim końcu kraju?
Nie mieszkają na pewno, to wiem. Sama mi mówiłaś kiedyś, że mieszkają tutaj.
Czy coś się stało? O co chodzi?
Wie pani co, dzwonię w takiej dość dziwnej sytuacji, ponieważ siedzę właśnie z pani córką, która parę dni temu miała wypadek. Już się dobrze czuje, ale niestety straciła pamięć i staramy się teraz znaleźć osoby, które ją znają.
Co takiego? To jakiś żart?
Gdyby to był żart, to byśmy zapytali, jaka jest definicja cygańskiej dziewicy. I odpowiedzieli, że to taka dziewczynka, która biega szybciej od taty.
Nie, naprawdę nie żartuję. Ja też na początku nie mogłam w to uwierzyć. Może jeżeli pani by mogła mi podać swój adres, to wtedy mogłabym Darię przyprowadzić do pani.
Daria, kochanie. Chodź. Chodź, kochanie.
Pani jest mamą Darii, tak?
Tak, jestem mamą Darii. Proszę, wejdź, dziewczyno.
Dziękuję.
Wejdź. Jan?
Tak?
Miałam nadzieję, że rozpoznam moich rodziców, albo chociaż ich mieszkanie. Niestety tak się nie stało.
Ja już się będę zbierać, widzę, że Daria jest w dobrych rękach.
Tak, dziękujemy pani bardzo.
Nie ma problemu. Powodzenia, Daria.
Jeszcze raz dziękujemy za wszystko.
Do widzenia.
Dziękujemy.
Daria, kochanie, może napijesz się herbatki?
Jeśli się zgodzi, to mamy kolejny element układanki. Daria jest gejem.
Tak, poproszę.
To rozbierz.
Rozbierz się.
Widać, że to jest moja rodzina. Ale dlaczego ja do nich nic nie czuję? Przecież to jest jasne, że jestem osobą na tych zdjęciach. To jest jakiś absurd. Czy byliśmy szczęśliwą rodziną?
Ależ oczywiście, jak byłaś malutka, to uwielbiałaś bawić się ze mną w ganianego. A pamiętasz akordeon? Tak, to te dwie kule w tym dziwnym, owłosionym worku.
Znaleziono mnie nieprzytomną na ulicy. Policja próbowała ustalić, jak się nazywam, skąd jestem. Niestety nic się nie udało. Dopiero jutro ma się opublikować moje zdjęcie w gazecie. Potem zostałam przewieziona do przytułku dla bezdomnych, ponieważ nie mogli zlokalizować mojego miejsca zamieszkania. Na całe szczęście spotkałam Ewelinę, kiedy spacerowałam ulicami miasta, no i ona mnie już tutaj przyprowadziła.
A czy ty, córuś, bierzesz jakieś narkotyki? Gandzia zostawia ślady jak sanek płoza.
I nie wiesz, jak trafiłaś do szpitala?
Nie mam zielonego Pojęcia. Policja ustala dopiero. Mają jedynie podejrzenie, że może padłam ofiarą napadu rabunkowego.
Mam propozycję. Może pojedziemy do twojego mieszkania, może tam wśród swojego otoczenia. Coś sobie przypomnisz, może będzie Melania, może ją poznasz.
Nie pokładałabym w tym tak dużych nadziei, ale możemy spróbować.
Ja uważam, że to jest bardzo dobry pomysł.
Ja też tak myślę, że to nam się uda.
Dobrze, to chodźmy.
Chodźcie, poczekaj, nie zapomnij kluczy od auta.
Ojciec, jakie mini szpile. Mamo, tato, ja nic nie pamiętam. Obudziłam się 3 dni temu w szpitalu i nie wiem, jak się nazywam. Nie wiem, że jestem Daria i nie wiem, gdzie pracuję i nic nie pamiętam. W takim razie pojedziemy do twojego mieszkania i może coś ci się przypomni. Tylko nie zapomnij kluczy od auta.
No Daria, wreszcie, co się z tobą działo? Gdzie byłaś przez tyle dni? Dlaczego telefonów nie odbierałaś?
Przepraszam.
<laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry, pani Renatko.
To nie jest wina Darii. Daria straciła pamięć.
Jak to straciła pamięć?
Obudziłam się kilka dni temu w szpitalu. Nie wiedziałam, jak się nazywam, gdzie mieszkam. Jedyne, co znalazłam, o, to te klucze. Mama mi powiedziała, że są od tego mieszkania.
To znaczy mnie też nie kojarzysz?
No przykro mi, ale no niestety nie. Wiem, że jesteś moją najlepszą przyjaciółką i moją współlokatorką, bo to mama powiedziała.
To prawda. Nie pamięta mnie, nie pamięta ojca, nie pamięta naszego mieszkania. Dlatego przywiozłam ją tutaj z nadzieją, że sobie coś przypomni.
A to mieszkanie kojarzysz? Przypominasz sobie cokolwiek?
Nie, nic tutaj nie kojarzę. A gdzie jest mój pokój?
Chodź ci pokażę, Daria. Daria, tu jest twój pokój.
A więc to jest mój pokój.
No Daria, nic dziwnego, że nie odbierasz telefonów, skoro telefon tutaj jest.
A ta torebka jest moja?
To jest wszystko twoje.
To jest moja torebka.
Twoja torebka.
Chwileczkę. Skoro te rzeczy tutaj zostały, to znaczy, że ktoś, kto ciebie napadł, nie chciał ciebie okraść, on chciał ciebie skrzywdzić.
Jak to napadł?
Ale jak to wyszłam z domu bez dokumentów i bez telefonu?
Boże, co się tu dzieje?
Nie mam zielonego. Mamy na balkonie dwie satifki.
Pani Renatko? Daria, ty naprawdę nic nie pamiętasz?
Nic nie pamiętam. A kojarzysz ulicę Mickiewicza? Nie pamiętam nic z mojego życia, ale przynajmniej wiem, jak się nazywam i gdzie mieszkam. Dzięki temu nie muszę zostać w tym okropnym schronisku dla bezdomnych. Mela obiecała mi, że dzisiaj wieczorem opowie mi wszystko, co wie na temat mojego życia.
Mela, czy ty możesz mi powiedzieć wszystko na temat mojego życia? Pewnie. Co ty robisz? A ty myślisz, że dlaczego mam ksywę Mela? Wkręcam cię. Już ci opowiadam, tylko mogłabyś mi najpierw oddać te 75 tysięcy?
To był naprawdę śmieszny wieczór. Jeszcze nie byliśmy pijani, a gadaliśmy <laughs> takie głupoty. A później jak był alkohol, to już w ogóle było pozamiatane, zobacz.
Marcin to na drugi dzień miał takiego kaca niesamowitego. W ogóle on ma chyba słabą głowę.
To jest Marcin, mój chłopak?
No, to jest Marcin.
No, powiem ci, że przystojny. A czekaj, bo jeszcze mam tutaj od kogoś SMS-y. Patryk.
Patryk? Nie znam go. Nie znam Patryka.
No. O matko, spójrz. Myślisz, że mieliśmy romans?
Zgłosił się do nas świadek, który wczesnym porankiem na ulicy Mickiewicza widział, jak pewien mężczyzna gwałtownie kłóci się z kobietą. Pokazaliśmy mu zdjęcie i rozpoznał na tym zdjęciu panią. Stworzyliśmy na podstawie zeznań świadka rysopis. Pokażemy pani zdjęcie.
Proszę.
Dziękuję.
Czy rozpoznaje pani tego mężczyznę?
Nie, ale jakie to ma znaczenie, skoro ja nie poznaję własnego ojca?
No cześć, Daria.
Proszę odejść. To na pewno jest ten mężczyzna z tego portretu pamięciowego. Nie wpuszczę go do środka. Tak się cieszę, że panowie już przyjechali.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jesteśmy.
Witamy pani Dario. Jak się pani czuje? Ten mężczyzna nękał panią, pojawił się ponownie?
I jeszcze przez chwilę pukał do tych drzwi, ale potem już nie słyszałam go, nie było go już tutaj.
Ale jest pani pewna, że to był ten mężczyzna z portretu pamięciowego?
No tak, absolutnie jestem tego pewna.
Wiemy, że nie będzie pani tutaj bezpieczna, bo ten mężczyzna wie, gdzie pani mieszka.
Doskonała detektywistyczna robota. Jeszcze tylko zróbcie mu fryzurę jak bagażnik Forda Transita i do freakfightów go.
Musimy albo poszukać pani lokum, albo może ma pani miejsce, w którym może pani zamieszkać.
W sumie mogłabym zostać u rodziców. Moja mama już mi to proponowała. Strasznie się bałam. Przyszedł i zaczął walić w drzwi. Nie wiedziałam, co zrobić. Szybko chwyciłam za telefon i zadzwoniłam po policję.
A co zrobiła policja, jak przyjechała do ciebie?
Policjanci już nic nie mogli zrobić, ponieważ on sobie poszedł, ale za to przywieźli mnie tutaj do was.
Dzięki Bogu. Dobrze, że Daria zdecydowała się przenieść do nas po tym, co jej się przydarzyło. Jestem spokojniejsza, kiedy jest przy nas.
O nie.
Coś się stało?
Tak, mamo. Olbrzym idzie.
Skoro Marcin nie ma w stosunku do mnie złych zamiarów, to nie zasługuje na to, żeby zastanawiać się, dlaczego się w ogóle do niego nie odzywam. Poza tym jestem ciekawa, jak wygląda na żywo i jaką jest osobą. Ale tak dla pewności wezmę ze sobą na spotkanie Melę.
O. Cześć dziewczyny.
Cześć. Cześć.
Cześć.
Cześć.
Cześć, Mela.
Cześć, Marcin.
Powiedz mi, jak teraz wygląda nasz związek?
Właśnie problem w tym, że w ogóle nie wygląda, bo no, mieliśmy przerwę i to z twojej inicjatywy.
A powiedz mi, ty nic z tym nie zrobiłeś? Tak mi pozwoliłeś?
Daria, jak powiedziałaś mi o tym, to no ja się cały załamałem. No chyba nie sądzisz, że zatrzymywał ci siłą. Powiedziałaś, że chcesz mieć czas na jakieś przemyślenia.
Ona chciała obejrzeć mój odcinek, mordo!
Marcin to naprawdę miły facet. Mogę być tylko zła na siebie, że go zdradziłam. Musimy to sprawdzić. Chcę już wiedzieć, co się tak naprawdę zdarzyło. Sądzę, że powinna się spotkać z Patrykiem.
Czy ty jesteś niepoważna? No dobra, no to pójdziemy, zobaczymy i się przekonamy.
Dobrze, dziękuję.
No, chodź, usiądziemy. No może i Daria straciła pamięć, ale dalej jest uparta taka, jak była wcześniej. Ja na jej miejscu powiedziałabym policji o swoim kochanku i o swoim chłopaku i mogliby spokojnie działać. No ale Daria woli działać sama i robić wszystko na swoją rękę i ja to muszę zaakceptować,
Daria, ja już mam tego dosyć. Czy ty możesz przestać robić wszystko na swoją rękę? Chyba ją.
ale muszę pamiętać, żeby ją pilnować.
Cześć.
Patryk?
Tak, to ja.
Cześć.
Nie poznajesz mnie?
Nie, niestety nie poznaję cię. Jak się poznaliśmy?
No, po jednej imprezie, parę piwek, wylądowałaś u mnie w łóżku. Potem od spotkania do spotkania i jakoś to poszło.
Aha, a w takim bądź razie jak często spotykaliśmy się, jak wyglądała nasza relacja i gdzie się spotkaliśmy?
2, 3 razy w tygodniu, wiesz, raz u mnie, raz u ciebie.
To brzmi nierealnie. Byłam z Marcinem, ale spotykałam się z Patrykiem 2-3 razy w tygodniu na seks.
Arystoteles powiedział kiedyś, że poznanie siebie jest początkiem wielkiej wiedzy. Ale gdyby poznał Darię, to prawdopodobnie by powiedział, że poznanie samego siebie jest początkiem wielkiej wiochy. You go, girl!
Jeśli już to zrobiłam i byłam taka podła, to nie byłabym na tyle głupia, aby spotykać się z nim u mnie w mieszkaniu. Coś mi tu nie gra.
A jak w ogóle doszło do tego wstrząsu?
Wiesz co, ktoś mnie zaatakował. Policja stworzyła portret pamięciowy. Może ja ci go pokażę, kojarzysz tą osobę.
Pewnie, pokaż. Nie.
Ale spójrz jeszcze raz, może coś ci się przypomni.
Nie, nie kojarzę gościa.
Aha, dziękuję. Wiesz co, ja pójdę na chwilę do toalety, zaraz wracam.
Tylko nie rób wszystkiego na własną rękę.
Mam wrażenie, że coś jest nie tak z tym Patrykiem. Nie jest zszokowany moją utratą pamięci. Do tego zada jakieś dziwne pytania, jakby miał coś do ukrycia.
Ale to nie jest ten facet z portretu pamięciowego.
To na pewno nie jest on.
To już jest wyższy poziom bycia psiapsiami. One nie wychodzą do kibla razem, tylko jedna już tam czeka. Motherfucker!
W ogóle nie rozumiem, jak mogłam z nim mieć romans.
To co, on cię okłamał?
Nie wiem, no ja w ogóle nie wyobrażam sobie, jakbym mogła Marcina zdradzić dla niego. Wiesz, co jest najgorsze? On powiedział, że spotykaliśmy się kilka razy w tygodniu, także u mnie w mieszkaniu. Widziałaś go kiedykolwiek?
Nigdy, ja go nie kojarzę.
No ja też nie kojarzę.
No i co?
Słuchaj, każdej osobie, której pokazywałam portret pamięciowy, zastanawiała się, patrzyła długo na ten portret. A on po prostu odsunął ten portret i powiedział, że w ogóle nie kojarzy tego mężczyzny.
Kłamie. Czy w ogóle nie kojarzysz, nie czujesz nic do niego, nie podoba ci się?
Na pewno nie, on nie jest w ogóle w moim typie.
Wokalista Coldplay nie jest w twoim typie? Ja gdybym nie miał żony, to bym mu nasikał na twarz.
O tym jest utwór Yellow, bo to jest romantyk.
Dobra, a co teraz zrobisz?
Nie wiem, ale skoro już tu jestem, to chyba poszczuję rękę kretem. Daria, w twojej dyni jest awaria.
Daria, w twojej dyni jest awaria. Ja cię tutaj zostawię i nikt cię nie obroni. I jak ty nie przestaniesz stawiać klocka na dłoni. Daria, w twojej dyni jest awaria. Ja rozumiem, że masz pamięć jak spróchniałe drzewo, ale Daria, ty się pakaczysz na prawo i lewo. Daria, w twojej dyni jest awaria. Jesteś gorsza niż malaria, Daria.
Mhm. A dlaczego to cię tak dokładnie interesuje?
Ja się martwię o ciebie. Przecież ten gościu, który cię napadł, on może jeszcze wrócić. Wiesz co, tam między nami to chyba skończymy, prawda?
Jeśli mówisz o tym romansie, no to przykro mi, ale no muszę poukładać to wszystko w głowie, muszę odbudować swoje życie na nowo.
Ja no pewnie, rozumiem, wiem, w jakiej jesteś sytuacji.
Mhm.
Wiesz co, przepraszam cię na sekundkę. Maciek, słucham.
Jak to, Maciej? Przecież mówisz, że masz na imię Patryk.
Czekaj, czekaj, przepraszam. Wiesz co, ja muszę kończyć, oddzwonię do ciebie później, okej? No to pa.
No co, przedstawiłeś się jako Maciej, przecież masz na imię Patryk.
No ale to moje drugie imię.
Coś mi tu śmierdzi i to nie jest przedramię Darii.
No to, przepraszam, jak to? Korzystasz z tego i z tego imienia? Jesteś jakiś pokręcony?
No nie, no to wiesz, w zależności kto do mnie dzwoni. Jak jedni do mnie dzwonią, to jestem Maciek, jak inni dzwonią, to jestem Patryk.
Aha. Wiesz co, to może zamów coś jeszcze do picia, a ja pójdę do toalety.
Daria, w twojej dyni jest awaria. Jesteś gorsza niż malaria, Daria.
Daria, jesteś w niebezpieczeństwie. Musimy jechać szybko na policję.
Czekaj.
Natychmiast.
Patryk z jakiegoś powodu wysłał Maćka tutaj do kawiarni, więc to bardzo prawdopodobne, że ma coś wspólnego z moim wypadkiem. To za duże ryzyko, żeby działać na własną rękę. Muszę powiadomić policję.
Tak jak rozmawiałem z panią przez telefon, pan Nański złożył obszerne zeznania. To on jest mężczyzną z portretu pamięciowego i to również po kłótni z nim doszło do wstrząsu mózgu u pani.
Ale o co się pokłóciliśmy? Czy on mnie uderzył? Skąd ten wstrząs mózgu?
Pani chciała zakończyć z nim związek, jednak on myślał, że w przyszłości rzuci pani swojego chłopaka i będziecie razem. Pani miała inne zdanie, powiedziała mu o tym podczas spaceru niedaleko pani mieszkania.
Doszło pomiędzy wami do kłótni, on panią popchnął. Wtedy upadła pani na asfalt, uderzając o niego głową. Straciła pani przytomność, on przestraszył się, że mógł panią zabić i uciekł.
Matko boska.
Aha, czyli Patryk, kochanek Darii, o mało jej nie zabił, bo ona nie chciała zerwać z Marcinem. Więc w tym celu podstawił Maćka, który udawał Patryka, żeby ten w jego imieniu zakończył znajomość z Darią. Tylko dlaczego Daria miałaby pomyśleć, że Maciek to Patryk, skoro Patryk był wcześniej u niej w domu?
Tego nie wiem, ale może wy mi powiecie?
To co teraz z nim będzie?
Zostanie przeciwko niemu wszczęte postępowanie w sprawie uszkodzenia ciała.
Chcę mieć już z głowy moje wyznanie. Marcin nie zasługuje, żebym go dalej okłamywała. Mam tylko nadzieję, że w nim wybaczy i znowu będziemy razem.
Daria, w której dyni jest awaria. Wróciła do Marcina, to się skończy odwykiem. Chłopak jej wybaczył czym czy z Patrykiem. Daria, przestań robić siebie mema. Przyznaj się raz dwa, że to była czysta ściema. Daria, to dziewczyna fajna i pogodna, ale ta wymówka, że nic nie pamiętasz, jest troszeczkę za wygodna. Wygodna jak kanapa u Patryka. Tak to z mojej dedukcji dzisiaj wynika.
Jak mam udawać? Myślisz, że to tak łatwo zapomnieć? Mam pstryknąć i już?
Ja pierdolę.
Minęło 6 tygodni. Nadal nie pamiętam żadnych wielkich wydarzeń z mojego życia. Jednak mam przebłyski pamięci. Mam nadzieję, że kiedyś te wszystkie wspomnienia wrócą. Tymczasem mam dzisiaj dobre wieści dla moich najbliższych. Słuchajcie, zaprosiliśmy dzisiaj was wszystkich tutaj, bo mamy bardzo dobre wieści dla was. Wróciliśmy do siebie z Marcinem.
Daria, w twojej dyni jest awaria. Awaria, awaria, Daria, malaria.
I to już niestety koniec tej fascynującej przygody w świecie Why Me. A dzięki temu odcinkowi wiemy, że Darie to fajne dziewczyny.
I takie dziwne ma w sobie skrzywienie, bo wykorzysta i zada cierpienie. Mało, mało, jeszcze, jeszcze, zaraz wpadniesz w moje kleszcze. Wyssam z siebie resztki życia, nie masz tutaj racji bycia.